Ach, chciałoby się wsiąść do tej żaglówki, chciałoby się popływać, już się marzą wakacje, już się marzą dni wolne, drodzy Państwo, ale zanim warto wiedzieć, gdzie warto się wybrać właśnie podczas tych pięknych wiosennych i letnich dni, które przed nami. Witam Was bardzo serdecznie, jesteśmy w pięknym miejscu, miejscu bardzo atrakcyjnym, miejscu, które jest przygotowane na to, aby właśnie ci wszyscy ludzie, którzy tutaj się pojawią, mogli znaleźć destynację tylko i wyłącznie dla siebie. Nina Nocoń, witam Was serdecznie. To program Meteo Podróże, a miejsce, w którym się znajdujemy i impreza, która właśnie się odbywa, to 20. jubileuszowe Międzynarodowe Targi Turystyki, Spa, Sprzętu Turystycznego i Żeglarskiego Globalnie 2014. Drodzy Państwo, zanim o tych atrakcjach, zanim o tym wszystkim, co tutaj się znajduje, zanim o stoiskach, które właśnie mieszczą się w tym pawilonie, powiedzmy troszkę o pogodzie. Również nas to bardzo interesuje. No w końcu pogoda, jakby nie było, sprzyja przeróżnym wędrówkom, więc co? Spoglądamy na mapę. A jutro kolejny piękny, wiosenny dzień i myślę, że wszyscy, którzy kochają takie właśnie wiosenne dni, będą przeszczęśliwi, bo będzie można, drodzy Państwo, spacerować, będzie można wyjść na rower, będzie można pojeździć na rolkach. Bardzo dużo słońca jutro. Jutro spodziewamy się tego, że temperatury również zachwycają. Na północy 11 stopni Celsjusza i to jest ta wartość najniższa, jeśli chodzi o temperaturę na jutro. 13 stopni w Białymstoku, 14 Olsztyn, czyli ta północ i północny wschód troszkę chłodniejsze, aczkolwiek przy takim dużym słońcu temperatura odczuwalna będzie dużo wyższa. 15, 16, 17 centrum, na południu od 15, 16 w Katowicach, 17 Opole, 18 Wrocław, 18 stopni to także Szczecin. Drodzy Państwo, piękna aura przed nami i kolejne dni również mają być słoneczne, przynajmniej u nas w województwie śląskim. A tutaj nie dość, że można znaleźć wyjazd dla siebie, miejsce dla siebie, miejsce ukochane na przyszłość, to jeszcze można dobrze zjeść. Ja w takim razie biegnę dalej, sprawdzać się, drodzy Państwo, czego możecie oczekiwać po tych 20. jubileuszowych targach turystyki.
Pięknie gości nas na 20. jubileuszowych targach pan prezes Piotr Kubica. Witam raz jeszcze.
Kłaniam się.
Panie prezesie, no gwarno, tłoczno, ale to chyba o to właśnie chodzi podczas targów. Ja mam takie pytanie, bo o atrakcję chcę zapytać, ale najpierw myślę o nagrody, bo to jest coś, co z pewnością zachęci wszystkich, aby tutaj się pojawili.
Tak, każdy odwiedzający, a muszę wspomnieć, że odwiedzać te targi można bezpłatnie, po wydrukowaniu zaproszenia na stronie internetowej, tam jest umieszczone zaproszenie, tylko wystarczy go wydrukować, wypełnić, złożyć w kasie i można bezpłatnie przyjść i odwiedzić targi, a dodatkowo po przyjściu wypełnia się kupon konkursowy, który zawiera pytanie, myślę, że niezbyt wymagające, dotyczące edycji tych targów. I każdy, kto wypełni ten kupon, może wziąć udział na koniec dnia w losowaniu bardzo atrakcyjnych wycieczek i podróży, którzy ufundowali nasi wystawcy.
Ale jutro przed nami kolejny dzień, kolejny piękny, dla was tutaj na pewno zagoniony, <laughs> aczkolwiek dla wszystkich, którzy się pojawią, z pewnością interesujący, czego możemy oczekiwać jutro.
Oczywiście wszystkie te atrakcje, które są do tej pory, czyli oferta ponad 200 wystawców z 17 krajów i możliwość wyboru swojego urlopu na najbliższy czas, ale oczywiście spotkania z podróżnikami. Kolejni podróżnicy zawitają do nas w niedzielę. Będzie to pan Bieniek, który opowie o swoich podróżach za niewielkie pieniądze, szczerze mówiąc, i pokaże, że można podróżować nie mając wielkiego budżetu po całym świecie. Ale również będzie najmłodsza chyba kobieta, która okrążyła samodzielnie świat na łódce, czyli pani Marta Szłajty z Obiegło.
Proszę bardzo, czyli jutro również będzie okazja spotkać podróżników. No nie lada gratka dla wszystkich, którzy może gdzieś marzą o podróżach. To teraz takie pytanie ostatnie do pana, panie prezesie, osobiste troszkę. Bardziej Polska, bardziej Europa czy świat?
I Polska, i świat. Chciałbym mieć tyle czasu, żeby podróżować i tu, i tu.
No i proszę, okazuje się, że ten czas jest tak naprawdę największym problemem do tego, aby podróżować. Podróżować można w wiele pięknych miejsc. Ja bardzo dziękuję za rozmowę i idę sprawdzać, dobrze? <laughs> To ja biegnę dalej, drodzy Państwo.
Dziękuję, zapraszam.
Zaraz specjalnie dla Was oczywiście sprawdzimy, cóż jeszcze ciekawego tutaj mieści się i dzieje się podczas 20. jubileuszowych targów turystyki.
Tędy ty, Jaśku, pojedziesz zieloną dróżką, czy przez wieś zieloną dróżką pojadę do mej najmilszej na radę. Witam serdecznie Państwa na stoisku miast Cittaslow. Jest to sieć miast międzynarodowa, która idea powstała we Włoszech w 1999 roku, a Obecnie od 2004 roku jako pierwszy przystąpił Reszel do tej sieci, a w tej chwili mamy już 12 miast w Polsce, w tym, że głównie miasta są zlokalizowane na Warmii i Mazurach i jedno w Wielkopolsce. Wczoraj certyfikowaliśmy po raz pierwszy miasto śląskie. Miasto, które chce przystąpić do naszej sieci, to są Kalety. Oczywiście wszystko zrobimy, żeby było z nami i ta sieć, żeby się rozrastała. A sieć to miasta dobrego życia, skierowane na mieszkańców, na odwiedzających nas gości. Mamy w tych miastach zdrową żywność, szanujemy środowisko. Wszystko robimy, żeby nam wszystkim się lepiej żyło.
Morocco, as you said, is a very exotic destination because just I let you know, when it is in Katowice, for example, minus 15 or 18, in Morocco it is plus 25 in Agadir.
Maroko jest bardzo egzotycznym kierunkiem podróży, ponieważ na przykład będąc w Katowicach temperatura wynosi przykładowo 15-19 stopni, a w Maroku jest 25 stopni na plusie, na przykład w Agadirze.
That's great. Okay? This is the first thing. Second, you can in the same day ski in the mountain in February or March in the mountain in the Atlas and sleep in the desert at night or swim in the afternoon at Agadir.
To pierwsza różnica. Po drugie, możemy w tym samym dniu jeździć na nartach w górach Atlas nawet do marca, spać w nocy na pustyni, pływać w południe w morzu w Agadirze. Nie można tego przeżyć nigdzie indziej, tylko w Maroku.
This is also a great, and this is, you cannot find it in other destination, it is only in Morocco.
Magiczna Kraina Wielkopolska również zachęca do odwiedzin. Czego my nie wiemy jeszcze o tym regionie naszego kraju?
O turystyce wodnej opartej o rzeki Warta i Noteć oraz turystyka wokół i na tych rzekach, czyli turystyka rowerowa, turystyka kajakowa, turystyka kulturowa, czyli zabytki na szlaku Wielkiej Pętli Wielkopolski, czyli Warta, Noteć i dalej w kierunku Kujawsko-Pomorskiego do kanału Bydgoskiego.
Tak, niezmiernie rośnie każdego roku liczba turystów odwiedzających Serbię nie tylko w tranzycie, tak jak kiedyś było, korzystając z noclegu, z bazy noclegowej i ze zwiedzania głównego miasta stolicy pięknej. Jeżeli chodzi o różne rodzaje wydarzeń i imprez, jak festiwal Exit młodzieżowy, który był uznany jako najlepszy festiwal europejski w 2013 roku. Festiwal Gucza to jest festiwal orkiestr dętych, gdzie nasi golcowie też występowali chyba przed 2 laty, ile pamiętam. Mamy różne piękne wąwozy rzek Owczar, Kablar, Bania, tak się nazywają, gdzie młodzi turyści mogą rzeczywiście przeżyć z adrenaliną po prostu, doznać wielu przeżyć z tą adrenaliną, powiedziała.
No my akurat reprezentujemy tutaj region północnego Spiszu i Pienin, co jest prawie region na granicy polsko-słowackiej. Razem mamy Pieniński Park Narodowy, ale dużo ludzi może w Pieninach nie zna jeszcze tych fajnych miejsc na Słowacji. Przyjeżdżają może do Szczawnicy, przyjeżdżają do Niedzicy, ale mało z nich przyjeżdża też na nasz słowacki kawałek ziemi.
Wy ich chcecie trochę porwać do siebie.
No my się bardzo staramy, więc zapraszamy w Pieninach na przykład do nowego uzdrowiska.
Jesteśmy tutaj, ponieważ wierzymy w targi globalnie. W przeciwnym wypadku by nas tutaj nie było, a uważamy, że musimy się pokazać, bo ludzie nas nie znają, a co nieznane, to nie jest
Lubiane.
i nie jest odwiedzane. <laughs>
No i właśnie, drodzy Państwo, ja myślę, że na tej pięknej, gorącej Italii mogę się z Wami pożegnać. A póki co dziękuję bardzo, dobranoc i do zobaczenia.